Dzień dobry, panie trenerze, widzimy się.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich pana, kolegów i oczywiście wszystkich, którzy kochają piłkę i mają, zaczynamy mieć święto wreszcie.
Panie trenerze,
Różnie z tym świętem bywa, ale my
Witamy, witamy.
I pozdrawiamy.
świętujemy.
Panie trenerze, zapytam pana w nawiązaniu do tego materiału, który przed chwilą widzieliśmy. Gdyby pan musiał wybrać jeden, jedyny mecz z udziałem reprezentacji Polski na Mundialu 7-4, 7-8, który był takim arcydziełem, to na które spotkanie by pan wskazał?
Oczywiście mecz z Niemcami, tylko pamiętajcie, pisze się, mówi się dużo o Katarze, o każdych mistrzostwach świata. Mistrzostwa świata to nie jest tylko działalność, znaczy gra na boisku. To wszystko wygląda, teraz dopiero jak gdyby otwierają się ta puszka Pandory ze wszystkim, z przekupstwem, z tymi wszystkimi elementami najgorszymi w piłce, które no, musimy się my również, którzy kochamy piłkę, wstydzić. Ale to chodzi tylko o głównie FIFA i reprezentację, dlatego że tam polityka odgrywała i odgrywa ogromną rolę. I to tyle na ten temat. I nie będę już mówił, nie przypominał, bo Stefan Szczepłek znowu swoją tą teorię wygłaszał bardzo fajnie, ale teraz nie zmieni zdania. Wagon złota nie kosztował Videli Mistrzostwa Świata, a ci ludzie zrzucani z samolotu, którzy ginęli, to wszystko trzeba pamiętać o tym, a nie, że Gmoch miał lepszą reprezentację. Nieprawda. Reprezentacja była, podniosłem ją z wielkiego, że tak powiem, upadku. Po olimpiadzie i po późniejszym działaniu trenera Górskiego razem ze Strejlauem. Przeczytajcie sobie prasę, jaka była wtedy i co mówiono o reprezentantach i o trenerach i o w ogóle. I ja z tego marazmu, z tego dna podniosłem tę prezentację, stwarzając konkurencję, wynajdując młodsze pokolenie, które mogło zagrozić tej reprezentacji. I tyle bym chciał powiedzieć. Ja wiem, że przekaz jest... Polecam moją książkę, bo jestem obiektywny w opisie tej książki. Ale proszę popatrzeć, że to wszystko również mogło mieć wpływ i na pewno miało na grę reprezentacji polskich zawodników.
Panie trenerze, to jeszcze zapytam o jedną rzecz. Czemu zawdzięczamy tak udane mistrzostwa, ten pierwszy po wojnie awans, najpierw w 74 roku, później mistrzostwa w 78, kiedy już pan był selekcjonerem? To było znakomite generacyjnie pokolenie piłkarzy, to była też wasza przede wszystkim zasługa jako selekcjonerów reprezentacji, czy też były też inne czynniki, które spowodowały, że Polska nagle stała się takim aktorem pierwszego planu?
To pan mnie wyłącza ze sprawy, pan mnie wyłącza ze sprawy współpracy z panem Kazimierzem Górskim. Tam nie byłem selekcjonerem.
Ale zaczęło się, to ja powiem, od czego się zaczęło. Zaczęło się od tego, że pan Kazimierz poprosił, żebym mu pomógł w reprezentacji. Na co się oczywiście zgodziłem, bo nasze związki były bardzo bliskie. Był trenerem Legii Warszawa, tam również walczył z korupcją, z innymi sprawami, ja mu w tym pomagałem. W związku z tym te związki były bardzo głębokie i rodzinne. I po prostu przyszedł moment po meczu eliminacyjnym z Niemcami 3-1 na Stadionie Dziesięciolecia, że zaczęto właśnie od PZPN-u, od byłego szefa szkolenia i innych, żeby pana Kazimierza usunąć, bo nie był wykształcony. No więc oczywiście zainterweniowałem, przyszedłem, zaczęliśmy pracować najbardziej nowocześnie na świecie. Najbardziej. I chcę powiedzieć, że to był pierwsze, wykorzystaliśmy wyż demograficzny. Po wojnie wreszcie w latach, pod koniec lat 40. było około 11 milionów nowych pokoleń, które również później zadziałało politycznie, kończąc z komunizmem. I z tych ludzi mogliśmy stworzyć wtedy dwie reprezentacje, nie jedną. Ale początkiem była Olimpiada 72 roku i złoty medal olimpijski, który zdobyliśmy, i to była podstawa i fundament do dalszych wyników. I tam nie było żadnych innych ludzików, którzy się zjawiali nagle przy reprezentacji i do dzisiaj funkcjonują i jeszcze mówią, że jakieś sukcesy zdobyli. Bo tam po prostu działały również i służby, szczególnie w sporcie, jak wiecie, również jeszcze jak prezydentem PKOl-u został prezydent Kwaśniewski późniejszy, to puścił ze swoich ZMS-ów ludzi do wszystkich najlepszych związków i objęli jako prezesi, jako sekretarze generalni, no i oczywiście również ludzie swoi w szkoleniu. Pod przewodnictwem wspaniałego szkoleniowca, nie będę wymieniał jego nazwiska, który zawalił całą naszą, że tak powiem, rozwój szkoleniowy Polski, polskich trenerów i zawodników. Owocem tego również była ta sprawa bardzo nieprzyjemna, która, no nie będę mówił, ale wiadomo o czym. To ona również, to byli ci ludzie, oni stworzyli system, ten, który skorumpował polską piłkę po zmianie.
Tak, panie trenerze, ale też utrzymajmy się w tej atmosferze
I tyle, jeśli pan mówi o sprawach, które chcę poruszyć.
Tak, ale utrzymując się w tej atmosferze podniosłości związanej z inauguracją dzisiejszego mundialu, to zapytam pana jeszcze, pan wierzy w drużynę Czesława Michniewicza?
Proszę pana, ja wierzę zawsze w trenera. Przede wszystkim pomagam. Jakikolwiek trener by nie był reprezentacji Polski, szanuję go, wiem, jaka to jest ciężka praca. Jurek Engel może powiedzieć, mamy, prawda, zacząłem komentarze Mistrzostw Świata 2-2 u was właśnie w Polsacie. I również moje komentarze absolutnie nigdy nie były napastliwe dotyczące trenera reprezentacji. I teraz też tego nie oczekujcie. Pomagamy każdemu trenerowi reprezentacji Polski. To jest mój obowiązek. Uważam, że po pierwsze, jeżeli chcecie dwa słowa, ten mecz, który grał z Chile, on był rzeczywiście w pierwszej połowie beznadziejny. W ogóle nic, prawie, prawie nic nie wyszło. Ale jak popatrzycie i złożymy coś takiego, ten mecz ze Szwecją Meksyku, to muszę powiedzieć, że wiele analogii fajnych się zrodziło i uważam, że reprezentacja Polski wreszcie będzie robiła, zaczyna grać to, co w naszej historii, pomimo tak długiego czasu, było najlepsze. Czyli świetna defensywa i kontratak. I nawet to popiera statystyka ostatnia reprezentacji Polski pod Michniewiczem, że no najmniej mamy utrzymania się przy piłce, posiadania piłki. I to jest bardzo dobre. Postawić na to, co potrafimy dobrze zrobić, czyli świetny pressing, świetna organizacja w obronie, kontratak, stałe fragmenty gry i nie dopuścić Meksykańczyków do strefy naszej obrony, czyli zwiększyć liczbę zawodników w linii pomocy. To jest bardzo istotne i ważne. I to można było zauważyć w meczu z Chile. Chile było absolutnie świetnie wybranym przeciwnikiem, naprawdę prawie, prawie karbon dla Meksyku. I jeżeli tak, to jest tutaj ten. A druga sprawa taka, najbardziej, pan Kazimierz miał takie piękne powiedzenie, że bardzo dobry trener, ale cośkolwiek szczęścia i wyników nie ma. Więc chcę powiedzieć, że szczęście również jest w tej piłce nożnej odgrywa ogromną rolę. Przepraszam, że za długi, oczywiście kolegów, komentatorów i pana, i ludzi, że troszeczkę rozwinąłem temat, no ale przyszła pora, żeby pewne rzeczy powiedzieć i polecam moją książkę. W tej książce jest również wiele wątków takie, które dadzą do myślenia. Dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze, to dla nas zaszczyt, że zechciał pan przyjąć zaproszenie do naszego studia. Życzymy dużo zdrowia i też dużych i dobrych emocji związanych z mundialem. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.